W tym tygodniu instytucje unijne ostatecznie zaakceptowały pakt migracyjny. Pakt migracyjny, którego istnienia projektu nie widział Donald Tusk jeszcze jesienią zeszłego roku, jeszcze latem zeszłego roku twierdził, że taki pakt nie istnieje. Jeszcze niedawno również, gdy było referendum zarządzone jesienią zeszłego roku, namawiała zarówno Lewica, jak i Platforma Obywatelska, jak i inne partie po tej stronie sceny politycznej, aby nie wziąć udziału w referendum dotyczącym kwestii migracji. Dzisiaj okazuje się, że te regulacje unijne, które zostały przyjęte, zmuszają nas albo do przyjęcia nielegalnych imigrantów na teren naszego kraju, albo do zapłacenia co najmniej dwudziestu tysięcy euro za każdą nieprzyjętą osobę, a w dodatku ta kwota może się zmienić, ponieważ Komisja Europejska w tym zakresie ma swoje możliwości, jeżeli chodzi o regulowanie wysokości tej dodatkowej opłaty. Szanowni Państwo, ten pakt migracyjny wejdzie w życie za kilkanaście miesięcy, natomiast konsekwencje tego będziemy widzieć przez najbliższe dekady, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w Unii Europejskiej. Ten pakiet doprowadza w praktyce do zapraszania z innych, z innych krajów pozaunijnych imigrantów do teren, na teren Unii Europejskiej, ponieważ to będzie dla handlarzy, niestety również handlarzy ludźmi, informacja, że Europa będzie przyjmowała ich z otwartymi rękoma. Ostrzegaliśmy przed tym paktem migracyjnym. Mogliśmy go w referendum zablokować poprzez wiążące referendum zgodnie z, pols- z polską konstytucją. Niestety ta strona sceny politycznej wybrała opcję bojkotu i dzisiaj sama będzie musiała za kilka lat również borykać się z efektami tego pakietu migracyjnego. Mam nadzieję, że przyszły Parlament Europejski wycofa się z tych rozwiązań i będzie bronił rzeczywiście granic Europy przed zagrożeniami, które czyhają niestety również spoza terenu naszego kontynentu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.